Dzień dobry Państwu, pierwszy dzień sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Rozpoczynamy trzecią kolejkę spotkań Betclic pierwszej ligi w sezonie dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć. Na początek rywalizacja w Sosnowcu, gdzie w roli gospodarza swoje mecze rozgrywa Beniaminek z Krakowa. Wieczysta podejmuje dzisiaj Znicza Pruszków. Na transmisję bardzo gorąco zapraszają Sławomir Kwiatkowski, ekipa Wieczystej i broniący właśnie Znicz dostępu do własnego pola karnego.
Robert Podoliński.
Jackie Donkor nie decydował się na dośrodkowanie, płasko po ziemi do Carlitosa, na to Pestka, strzał Carlitosa, ale przygotowany był na to Kacper Napieraj, już dobrze rozgrzany bramkarz pruszkowskiego Znicza. Szokę. Znicz w ogóle rozpoczął swój trzeci z rzędu sezon na zapleczu Ekstraklasy, ale o tym za chwilkę, bo Kamil Pestka, krótko rozegrany z Carlitosem, stały fragment gry. Pestka teraz dośrodkowanie i jest gol! Rafa Lopez dopełnił formalności, wrzutka Kamila Pestki i w szesnastej minucie jest jeden do zera. Wieczysta prowadzi ze Zniczem Pruszków.
Ale tak jakbyś wywołał to zdenerwowanie Koprowskiego, on wiedział, czego się spodziewać. Świetnie uderzona piłka w światło bramki. W strefie broniący Znicz teraz ta odpowiedzialność będzie oczywiście rozmyta. Mam wrażenie, że to Kazimierczak jako
Byłego gracza Jagiellonii, no i przede wszystkim Legii, z którą odnosił największe sukcesy, a teraz patrzymy, co zrobi tutaj Donkor. Schodzi na prawą nogę, celny strzał. A Mieszko Lorenz, jeszcze raz piłka posłana do Pawła Moskwika, Ciepiela, Ciepiela, jego dośrodkowanie, Sokół, zgrana piłka na pole bramkowe, Kazimierczak. Czyste konto zachowuje w dalszym ciągu Antoni Mikułko.
taki Znicz dzisiaj jest wygodnym rywalem dla Wieczystej.
Dankowski, krótko rozegrany stały fragment gry, wraca piłka do byłego gracza L K S-u, dośrodkowanie i bramka na dwa do zera. szesnasta minuta w pierwszej połowie, piętnasta minuta po przerwie. Regularność Wieczystej dwa do zera. Udokumentowana ta wyraźna przewaga w tym spotkaniu. Lisandro Semedo zdobywcą bramki na dwa do zera.
I może nie bezpośrednio, ale kopiuj wklej. Rozegranie stałego fragmentu, podanie dochodzące w światło bramki. Tym razem Semedo jako ten, który przeciął tor lotu piłki wcześniej.
E, mamy wrażenie dobrze. Mak. Borecki spogląda na pole karne. Jest dobre dośrodkowanie. To była najlepsza sytuacja Znicza.
Od graczy środka pola wybrał Szymonowicza.
Niespełna kwadrans do końca, trzecia porażka na horyzoncie, jeśli chodzi o ekipę Znicza Pruszków.
Oj!
Łysiak będzie sam na sam. Łysiak, pusta bramka i trzy do zera. Z wielkim spokojem rezerwowy Wieczystej podwyższa prowadzenie swojego zespołu.
Antoni Mikułko asysta.
Dobrze gra nogami bramkarz. To ciekawe, że przy bramce na trzy zero najbardziej chwalimy ostatnie podanie bramkarza, ale taki jest futbol. Kasper Trelowski wyznacza trendy. Mikułko kontynuuje po ziemi, wydaje się, że nie ma prawa to dotrzeć do adresata, a jednak się udaje.
Koronkowo Wieczysta, Trąbka będzie jeszcze dogrywał przed bramkę efektownie i jeszcze jedna szansa dla Swędrowskiego. Nie ma bramki na cztery do zera.
Ależ jest nerwowo pod bramką Znicza za każdym razem, kiedy tylko Wieczysta przyspiesza. Po obu stronach nie ma.
Mikułko też z dużym spokojem, nic sobie nie robił z obecności Mateusza Karola.
Oj.
Teraz będzie szansa na gola numer cztery.
Oj, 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 oj.
I piłka trafia do bramki. Fantastyczna podcinka. Alessandro Semedo, dublet tego gracza w tym spotkaniu. Dobity Znicz, który zwłaszcza po przerwie stanowi tło dla Wieczystej, która się po prostu zabawia. Mówiliśmy o tym, że mają gospodarze dzisiaj trening w warunkach meczowych.
Było miejsce do podania, ale Trąbka zdecydował inaczej.
Zlitował się arbiter. Te nadzieje graczy Znicza Pruszków na szybki koniec spotkania ziściły się tym gwizdkiem, który zabrzmiał równo z dziewięćdziesiątą minutą. cztery do zera. Wieczysta wygrała to spotkanie, wygrała jak najbardziej zasłużenie.